Cześć ludzie. Po paru tygodniach od zamówienia dostałem moje kabelki. To jest złączka, którą chcę użyć do, do tych, do hali. Taka zwykła, jak zwykle w rowerach. Niby wodoodporna, ale trzyma porządnie, także kabelków ma być sześć. No i chyba tyle jest. Kolory chyba nawet będą się zgadzać. Czyli perfekt. Tu mam moje X T sto pięćdziesiąt w wersji dwieście pięćdziesiąt amper. Te nie powinny się tak gotować jak te stare. No i taki jeszcze jeden zakup se zrobiłem z innej beczki. Taki powerbank do startowania samochodów, którego chcę używać do lutowania akumulatorów. To sprawdzę, czy to w ogóle zadziała. Bardzo mnie to ciekawi, czy to w ogóle zadziała. Piszą, że to są LiFePO cztery. No to może. <laughs> Rozmiar tego jest naprawdę mały. Więc nie wiem, nie wiem. Może po trzech strzałach będzie trzeba ładować, a może w ogóle nic nie strzeli, albo jakąś malutką blaszkę. Test się na pewno odbędzie. No, ale, ale opcja była o tyle kusząca, że nie będę go używał tylko jako, yy, jako powerbanka, jako yy, spawarki, ale i powerbank. No i tutaj jest coś, co mnie rozwala.
Eee, gdzie to jest? Gdzie to jest? Przez kamerę ciężko to znaleźć. Eee, o, tu. dwanaście woltów, dwanaście amper, ale przy trzech i dwóch dziesiątych wolta. Czyli te dwanaście amper trzeba by było podzielić przez cztery, tak? No, czyli wychodzi trzy ampery. No to takie trochę bida będzie, kurde, do tego strzała. Eee, oni tu mówią, że pięćset amper to ma. Hmm. Zastanawiające, ale jeżeli by się udało, w sumie nie jestem fabryką, więc nie spieszy mi się jakoś specjalnie i mogę doładowywać taki akumulator nawet dwa dni przy lutowaniu czy przy spawaniu, także nie robi to na mnie jakiegoś tam większego problemu dla mnie. No. Także biorę się za lutowanie kabelków, bo kurczę, no już bym chciał się przejechać. Zwłaszcza, że pogoda jest taka do dupy, że mamy śnieg. <laughs> Czyli można się jakoś skutecznie wywalić. Ale zabawa za to jest ok. No. To wyciągam kółko. Niestety lutowanie kontrolera odbędzie się przy ziemi, co mi się bardzo nie podoba. No ale nie chce mi się go teraz, kurczę, całego demontować, wyjmować i... No bo to jest roboty trochę dużo. Może dam radę te, te tam sześć, ile w sumie? Sześć tych i trzy X T polutować przy ziemi. Chociaż z tymi cienkimi nie ma problemu, gorzej z tymi grubymi. Te by się przydało robić na stole. Do roboty. No to, to ten łatwiejszy kabelek mamy pochytany. Teraz trzeba zobaczyć, czy te złączki, które kupiłem, pasują w te, ale chyba no, powinny pasować raczej. Zaraz sobie tutaj oblutam na chycika.
O, torebki od proszku, żeby otworzyć to kurczę jedną ręką. Dobra. Coś mi tu powyskakiwało. Wtyczuszek jest. Pochytajmy. A. Coś mi tu się nie chce wyostrzyć. Nie wiem czemu. Dobra. Wpychnięcie jest, pasuje. Kurde, nie ma ostrości. Dobra. Czyli tu wtyczucha jest. To lutujemy do kontrolera jeszcze. I trzeba będzie młodego poprosić, żeby, żeby kompa przyniósł i testnął koło. To teraz lutuję kabelki przy kontrolerze, na razie te cienkie. Później, <laughs> później te grubsze będę walczył. No i taka ciekawostka. Translator, kolor ten tutaj pomarańczowy, na szczęście numerek na nim jest. To jest kabel od temperatury. Kolor pomarańczowy mi przetłumaczył jako lubrykant. Całe szczęście, że numerek się zachował, bo kurwa lubrykant. Ten kolor mi nic nie mówi. Słowo, tak, ale kolor. No. Czasami te numerki warto zachować. <laughs> Dobra, kleję dalej. Jeszcze taka wstawka co do lutowania, nie? To ja sobie takie w powietrzu, to sobie zakręcam te kabelki po prostu na takie pętelki, żeby mi było łatwiej, bo próbowałem w powietrzu na szczotkę lub przykładać jeden do drugiego, ale samemu to jest co najmniej przegrzebane, także tak jest prościej, a przy takiej małej średnicy nie robi to dużej różnicy. Myślę. Moje zdanie. <laughs> No dobra. Kończyć to.
No, grube kabelki mam też oblutowane. Nie poszło tak źle, jak myślałem. Taką brutalną metodę obrałem, żeby zalać cyną takie liche i później wcisnąć do nich drut do, gotu- do gotującej się cyny. Wyszło, myślę, że zajebiście. <laughs> No i co? No teraz pozostało włożyć koło, zobaczyć, bo odwaliłem taki numer drobny, że nie sprawdziłem, jak ten oryginalny kabel mi daleko starczy. I zaraz może się okazać, że mam, kurczę, kabel za krótki. No, to by było niefajne. Także zakładam koło i próbuję, czy, czy kabel jest nie za krótki. To do boju. Kable są tak powiedzmy na styk. A szału nie ma z długością. Trzeba będzie je dobrze upiąć, inną drogą oczywiście niż tu. Założę blokady jeszcze nowe. Założę nowe blokady. Poszukam śrub do tych blokad. Albo dorobię śruby. Jedna z dwóch. Mam gewindesztangę, mogę sobie przyciąć na odpowiednią długość i zrobić. Zobaczę tylko śrubę te tutaj. Jedziemy, jedziemy. To są moje blokadki. Ciabrach. Tak się prezentują. Moje blokadki jeszcze są nieobczyszczone. No. Ale myślę, że będzie kozak. Jak się ściśnie, to aż kwiknie. Dobra. Najpierw poszukam śrubek odpowiedniej długości, bo te, które były tu oryginalnie, będą o jeden i dwie dziesiąte centymetra za krótkie. Dobra. Szukam śrubek. Śrubek, śrubek, śrubek.
Hm. To jest oryginalna, ale czy mam dłuższe? Pytanie za banieczkę. Czy są dłuższe? Kiepsko to widzę. Kiepsko to widzę z tymi dłuższymi śrubkami. Piąteczki. A, kruciaki. No dobra, ja sobie to poszukam. Mam jeszcze tutaj parę skrzynek ze śrubkami, może coś tam znajdę. Proszę bardzo, blokadka się prezentuje tak. Skręcone. Dwie śrubki ściśnięte. O, ktoś dzwoni. Druga blokadka też jest już przygotowana, ma swoją śrubkę. Tylko zakładać, no. To ja lecę na obiadek. Po obiadku przywlokę komputer i spróbujemy odpalić maszynę. Zobaczymy, czy nie kupiliśmy czy jakiegoś, kurde, spieczonego dziada. No, zmartwiłbym się troszeczkę. No i jeszcze coś zauważyłem, powietrze ucieka z koła. Zostanie mi jeszcze przed wyjazdem błotnik założyć. Ten tutaj błotnik słuszny. Z przodu udało się go przerobić, znaczy przerobić, podnieść raczej, żeby nie obcierał o, o opony. Jeszcze obci-, no co obciera, o stół obciera. Jest ok. Dobra, to lecę po kompa. No to mam tutaj blokadkę, śrubki skompletowane. Eee, teraz trzeba odszukać, odszukać mm, kabel, odpowiedni kabel. Kurczę, nawet mam taki, taki, taki kabel, kurde. Dobra, ale nie o to chodziło. Nie o ten kabel.
Tu jest U S B do kontrolera. Trzymaj, Darecki. Kompiu jest. A ja w tym czasie zainstaluję sobie ten następną blokadkę. Dobra. Hełmi. Wek.
Dobra, można podłączać.
Można podłączać, można podłączać. Tu w tym miksie kabli to na pewno jest. Jestem pewien, że gdzieś to jest w miksie kabli. O, tu jest bluetoothek. Bluetoothek. I... No i weź jedna ręka, cwaniaku. O, to jest tu. Dobra, podłączymy. Aha, to nie, nie może dotykać ziemi, nie?
A, koło nie może dotykać ziemi.
E, zasilanie jest potrzebne?
No.
Czy już można, czy nie?
Może.
A mam kluczyk, mam kluczyk do zasilania. Muszę to zmienić, kurde. Kluczyk z boku. To mocno nietrafiona sprawa.
Tak?
Kluczyk przekręcony. Załącznik. O, od razu zielona.
No, tylko nie ruszaj gazu, bo
Ciekawe. Tylko muszę go do przodu po popchnąć.
ponoć nie wolno. Czekaj, muszę sprawdzić sobie jeszcze, co tam trzeba wpisać. To zatrzymaj na chwilę te wideo i
Dobra, blokadki mamy założone. Eee, resetujemy kontroler. No i zobaczymy, jak to się będzie ruszać. Ile czasu ma się resetować.
gdzieś tam z dwadzieścia trzydzieści sekund. Już, już powinno być ok. Trzeba go do przodu i...
Dobra.
Bo zaraz ruszy, jak ten.
Dobra, jest.
I?
Zielona się świeci.
Nic się nie dzieje. Czekaj, zaraz startuję program.
Ze stabilnością tego programu jest, powiedzmy tak, um, gorzej niż słabo. Także,
Gorzej niż słabo, no.
także musimy najpierw pokombinować, <laughs> jakby go tu...
Chyba się wpisał.
Myślisz?
No.
Jaką temperaturę masz ustawioną na nim?
Temperaturę?
Aha.
Czekaj. Gdzie jest? T P S? To chyba to było. Nie, to nie to. Czekaj, to w silniku pewno będzie. Motor temp sensor zero żaden. jeden to K T Y osiemdziesiąt cztery do stu trzydziestu. Albo tutaj sto pięćdziesiąt. O, to jakieś dziwne. Chyba, chyba trzeba jeden wpisać.
No to wrzuć jeden, zobaczymy, co się stanie.
Dobra. Wpisał. To wszystko będzie trzeba, wiesz, resetować go za każdym razem.
No i resecik znowu.
No. Ten, temu najlepiej wpisać, wiesz, parę parametrów na raz.
I ten. Zaraz spróbujemy, czy, czy się kręci w ogóle.
No, będzie można. Dobra, już powinno być ok.
Daj mu jeszcze tam parę sekund. To to dziwny programik.
Mhm.
Dobra, włącz. Dobra, świeci się na zielono, czyli powinno być ok. Zobaczymy, czy chodzi.
Dobra, to dajmy go do przodu.
Przekręćmy go do przodu i pierwszy bieg,
Masz trzy.
czyli silnik chodzi.
Masz trzy biegi, czy ile?
E, tak, są trzy biegi.
I to jest maksymalny.
Nie, to była dwójka.
A. Dobra.
Dobra, trzeba skręcić go, zanim popróbuję się na fol.
Czekaj.
Ale jeszcze trzeba by było ustawić maksymalną prędkość silnika, żeby chodził. A na bateria? Bateria ma maks trzysta amper, nie? To puścimy ją na baterię na jakieś... Nie trzeba go zresetować?
Normalnie nie.
Chyba trzeba.
Chyba tak. No. Ja się kręcę, jaki to jest program.
A, ba a baterię puścimy na ile? No jakieś tam, jak ma trzysta, no to tam trzydzieści procent? I zobaczymy, jak to będzie chodzić. No trochę tu będzie tego kombinowania. Na pewno nie będziemy tego całego nagrywać, bo to potrwa <laughs> parę godzin. Pewnie zanim dojdziemy, jak, jak go ustawić, żeby optymalnie śmigał. Chyba że ktoś by podpowiedział, jak to optymalnie ustawić na fabrycznym silniku, bo chyba on nie jest jakoś przewijany specjalnie. Gość nawet nie powiedzi-, nie potrafił powiedzieć, jaki nawój ma. Jedyne, co potrafił powiedzieć, że jedzie około zero przecinek dziewięć dziesiątych kilometra na volt, tak?
Mm.
Czyli
No i taka ta zabawa z Kelim, kurczę, że trzeba trzy razy wyciągać kabel, aż raz się ten dziwny program włączy.
no, ten programik wygląda tak.
Wszędzie nawet fajne opisy są, jak to powinno funkcjonować. No,
Może Kelly się postara i zrobi jakieś porządne oprogramowanie.
a raczej nie.
<laughs> Raczej nie. Hmm. Jeszcze będę musiał się wystarać do niego licznika, bo tak po, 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 po używaniu tego to no najgorsze, że, że nie, nie wiesz, ile volt zostało ci w, w baterii, czy ile procent zostało ci w baterii. A reszta to jak jedziesz, to i tak nie masz <laughs> czasu, żeby patrzeć na licznik, jak szybko jedziesz, zwłaszcza gdzieś po lesie. No. Także my sobie to poustawiamy. Jak będziemy już bliżej końca, to Pokażemy mniej więcej, jak to, jak to funkcjonuje. Dobra, to stop. No, różnica między tym kołem a tamtym starym jest taka, że tamte się rozkręcało, zanim osiągnęło maksymalną prędkość, a te już grzeje na full speedzie. O, teraz próby terenowe zostały. Zobaczycie, jak tam hamulec będzie chodził. Wydaje mi się, że wolniej się kręci od tamtego. Zobaczymy. Jeszcze muszę wyregulować tylko hamulec i będzie można zrobić próbkę terenową. To wrzucę w następnym filmie. Składam to do kupy i nara.